Kto wyleje, ten przegrywa. Papier, kamień, nożyce, kto zaczyna. No nie... Kurwa. Dobra, tak, niech będzie, no.
A to tu będzie wylatywało.
Nie będzie, bo to delikatnie będziemy.
A.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Kuźwa.
A o co gramy?
Nie wiem. Już nie może. Za, y, wziąłeś? Już nie. Ez. A tak zasłaniasz łapo. Łapo zasłaniasz. Musisz drugą.
A to jest najgorsze, to jest lewa.
To nie widać. No, faktycznie. Ej, ale utrudnienie. Kapnęło.
Jeszcze nie.
Tak, kapnęło.
Co?
No, taka kropelka mała. Perfekt. Poczekasz. O ja.
O kurde, oś. Osi. Osi.
Osi. Nie, nie ma szans, że ja nie leję teraz. Kurde, to jest na brzegach, jak ja, ja pierdzielę. Ja pidi. Nie, nie, nie. To tak nie może być. Ja pidi, jakim kurwa To się gdzieś wylewa, czy co?
No właśnie chyba nie, poczekaj, nie wylewa się nigdzie. Nie wylewa się.
Wytyfy w ogóle.
Dobra, teraz to ja nie mam szans.
No przecież to wystaje ta woda!
Ale bez kitu! Wystaje dosłownie. Dobra, teraz to już nie ma chuja, że...
O, no jakim kurna prawem? Wytyfy to już tak wystaje. Wytyfy! Czemu to już tak wystaje?
Ja pili! To wygląda jak kurde jakaś... Nie, teraz nie ma chuja, że ja to...
Kropelkę trzeba nalewać, ale ja nie umiem.
Dwie kropelki dałem.
Ja pidi.
Ja trzy, chyba, chyba, chyba. Dobra, poczekaj, poczekaj. Nie wylewa się tu nigdzie. No ja pierdzielę. No! <laughs>
Jaki prawe. O Jezu. Co to jest?
No jakby nie, jakby ja już to wyleję, na bank ja to wyleję, ja już, już nie ma... Okej.
No okej.
Ej, wylało się, tak, tak jest, wylało się.
Nie, nie.
To pa to, poczekaj.
Nie, nie chyba.
Nie, nie, patrz, patrz.
Dobra, perfect.